Szanowni Państwo, dzień dobry. Witam na konferencji prasowej po meczu pierwszej ligi pomiędzy G K S-em Tychy a Zagłębiem Lubin. Wygrana drużyny gości jeden do zera. Mecz oglądało trzystu widzów. Z nami trenerzy obu drużyn i proszę o pomeczowy komentarz. Jeśli chodzi o zespół gości, pan Piotr Stokowiec.
No cóż, jestem zadowolony na pewno i też z przebiegu spotkania, szczególnie do tej czerwonej kartki, bo, bo uważam, że graliśmy dobrze w piłkę, kontrolowaliśmy wydarzenia na boisku, może nie stwarzaliśmy aż tak dużo sytuacji y, y, takich strzeleckich czysto, no ale tych G K S Tychy to też nie jest przypadkowa drużyna i, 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 i tutaj nie jest to tak łatwo. Natomiast graliśmy w określony sposób, tak jak chcieliśmy grać, graliśmy piłką i, i, i ten cel osiągnęliśmy, zdobywając bramkę. No później czerwona kartka skomplikowała trochę sytuację, aczkolwiek też jestem zadowolony i z roszad, i ze zmian personalnych. Mogę taką mieć satysfakcję, że udały się jakieś takie, powiedzmy, taktyczne przestawienie, bo przeszliśmy na piątkę obrońców z tyłu i, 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 i tutaj no, nie dopuszczaliśmy przeciwnika do jakichś klarownych sytuacji. Także no, zadowolony jestem na pewno i z, przede wszystkim z wyniku, bo te trzy punkty są najważniejsze i po tej takiej dotkliwej porażce ze Zniczem Pruszków, no, no wracamy na właściwe tory i, i liczy się już w tej chwili następny mecz i tym żyjemy. Także tyle, dziękuję.
Dziękuję trenerze. Trener G K S-u Tychy, pan Przemysław Cecherz.
Uważam, że mecz był bardzo wyrównany. Graliśmy z dobrym przeciwnikiem, z dobrym piłkarsko przeciwnikiem i w takim meczu zazwyczaj decyduje jedna, dwie sytuacje. Zagłębie Lubin po przez nas prokurowanej sytuacji wykorzystało, a my, mając dwie sytuacje Mateusza Bukowca i Pawła Smułki, nie potrafiliśmy umieścić piłki w bramce i dlatego mecz przegraliśmy. Uważam, że nie można ganić chłopców za to, że nie chcieli, za to, że nie oddawali serca, dążyli do końca zmiany wyniku, do końca do zmiany wyniku. Nie udało się, Zagłębiu Lubin cofnęło się większą ilością piłkarzy, było ciasno. Tak jak mówię, w takich meczach decyduje jedna, dwie sytuacje. My swoich nie wykorzystaliśmy, Zagłębie wykorzystało. Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy trenerze. Czekamy na pytania.
Wojtek Kozłow, Wyborcza. Mam pytanie do trenera Cecherza. Czy pan generalnie czuje, że pan może jeszcze ten zespół podnieść? Bo powoli, no, no nie wygląda to dobrze. Nie wygrywacie meczów w lidze. Ten styl też nie jest taki, jak pan zapowiadał, prawda? Bo pamiętam te słowa zapowiedzi z lata. No gdzieś to się panu Skąd się ten charakter?
Zgadzam. Zgadza się, jest to, jest to nasz problem, że nie możemy złapać tego charakteru gry, ale wie pan, wtedy, kiedy dobrze się mecz zapowiada, dobrze się układa, zespół gra swoje założenia, popełniamy błąd brzemienny w skutkach i zespół bardzo często traci wiarę, boi się odpowiedzialności wziąć na siebie. Niektórzy zawodnicy grają zbyt nerwowo, nie potrafimy tego odwrócić. I to jest nasz problem. Jestem przekonany, że gdyby, gdyby, powtarzam, gdyby zespół miał trzy cztery punkty więcej, ta gra by zupełnie inaczej wyglądała. A tak to ciągle krążymy nad przepaścią i jest ten problem, myślę, że w głowie. Ja uważam, że można ten zespół wyciągnąć i tego się trzymam.
Dziękuję bardzo. Mamy jakieś pytania jeszcze?
Ja mam pytanie do trenera Piotra Suchowca. Panie trenerze, jak sytuacja z Miłoszem Sodeckim?
No cóż, te kontuzje ostatnio trochę nam dos- doskwierają. Na szczęście Arek Woźniak szybko wrócił. Okazało się, że jednak no, nie była aż tak poważna kontuzja, jak, jak zapowiadało się. Yy, ale, ale Adrian Błąd no, ma skręcony staw skokowy. Z Borysem Godalem jeszcze czekamy na diagnozę ostateczną, ale też nie wygląda to za różowo. Natomiast no, Miłosz zbicie i dostał tutaj w miejsce takie, gdzie jest splot nerwowy w okolicach miednicy. I myślę, że, że, że powinno się to, bo to jest zbicie i akurat w takie miejsce, że nie mógł już nogą ruszać. Bardzo unerwione, także myślę, że to jest kwestia paru dni i wróci normalnie, aczkolwiek no nic tutaj nie mogę powiedzieć, na pewno komplikuje nam też sytuację kartka czerwona Tosika i... Ale to już są rzeczy, które, nad którymi się będziemy zastanawiać w ciągu tygodnia.
Dziękuję bardzo. Mamy jakieś pytania jeszcze?
Sławomir Butu dla Tyski Flash. Pytanie do trenera Cecherza. Przed meczem pan powiedział, że gra pan o swoją posadę, zespół gra o, o pana posadę. Więc no, przed sezonem też pan zapowiadał, że styl nie będzie ładny, ale że zespół będzie grał cały czas do przodu. No ale jednak no, i punkty, i gra na pewno nie mogą zadowalać. Więc pytanie, czy, czy dalej pan ciągnie ten wózek?
Proszę pana, yy, nie wiem, kto tak powiedział, ale ja nie powiedziałem, że gram o posadę przed meczem, nie zapowiadałem takiej rzeczy, nie, nie, nie ten i zawodnicy grają o moją posadę, nie było takiego Skąd takie słowa u pana, to nie, nie mam pojęcia. Wiadomo, że presja wyniku i presja wyników osiąganych przez zespół nie jest zadowalająca i trener jest zawsze, yy, <laughs> i posada w takim przypadku jest zagrożona i to jest normalne. Jeżeli chodzi o grę zespołu, to ja nie widziałem, żeby dzisiaj grał zespół do tyłu. Dzisiaj akurat chcieliśmy atakować i stąd nawet straciliśmy bramkę z kontrataku przeciwnika, tak? Z długiej piłki, którą Masternak strącił głową do Janoszki, który uderzył bardzo ładnie bramkę. Cały czas dzisiaj graliśmy do przodu i dążyliśmy do zmiany wyniku. Nie było w ogóle grania z tyłu, także, także tutaj nie rozumiem. A jeżeli chodzi tak jak o, o, o ogólną sytuację, tak, zgadza się. Nie jestem ani zadowolony z gry, ani z postępów drużyny i wiadomo.
Dziękuję, trenerze. Mamy jakieś pytania jeszcze? Rozumiem, że nie. Także dziękuję bardzo. Do zobaczenia na kolejnych meczach.